Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Twój Ruch. Chcieliśmy Państwa w dniu dzisiejszym poinformować, że złożyliśmy ponownie do Laski Marszałkowskiej projekt ustawy, który roboczo określamy hasłem Firma na próbę. Oto jest ten projekt ustawy z pieczątką z gabinetu pani marszałek Kopacz. Szanowni Państwo, według badań sondażowych około trzydzieści sześć procent Polaków chciałoby mieć własną firmę, firmę, chciałoby założyć własną firmę. Wśród ludzi młodych ten wskaźnik jest jeszcze wyższy. Około siedemdziesiąt osiem procent studentów myśli o założeniu własnej firmy. No jak to wygląda w praktyce? Ile z tych osób zakłada własną firmę? No wystarczy popatrzeć na liczbę firm w Polsce, żeby dojść do wniosku, że mało. W Polsce mamy niewiele ponad dwa miliony firm. Tymczasem łatwo policzyć, że gdyby co trzeci Polak założył, to mielibyśmy tych firm około dziesięć milionów. No więc dlaczego Polacy chcą, a jednak nie zakładają firm? No powód jest bardzo prosty. Boją się. Boją się biurokracji, boją się podatków, boją się składek na ubezpieczenia społeczne. No i w ogóle sam początek ich przeraża. To też wynika z wszystkich badań. I właśnie ta nasza ustawa to jest oferta dla tych ludzi. Mówimy im, myślisz o założeniu własnej firmy, ale nie wiesz, czy ci się uda? Nie ma sprawy. Będziesz mógł przez okres trzech miesięcy działać na preferencyjnych warunkach. Pomyśleliśmy w tej ustawie właśnie o tych głównych bolączkach, o tym, czego ci Polacy się boją, czyli o specjalnych preferencyjnych warunkach, jak chodzi o podatki, jak chodzi o składki społeczne oraz jak chodzi o biurokrację. Jednocześnie ta ustawa będzie takim impulsem, który pozwoli w naszym mniemaniu przełamać tą niemoc, taką początkową niemoc, ten strach przed samym rozpoczęciem założenia działalności, bo to jest rzeczywiście e, najważniejsze. O szczegółach, jak chodzi o te preferencyjne warunki, na jakich przedsiębiorcy mieliby działać w tym okresie próbnym, w tym trzymiesięcznym okresie próbnym, powie pan poseł Maciej Wydrzyński, który będzie też przedstawicielem wnioskodawców, jest naszym przedstawicielem właśnie w pracach nad tą ustawą. Proszę uprzejmie.
Bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu. Chciałbym powiedzieć o tym, że wracamy z firmą na próbę po raz drugi. Będziemy tą ustawę próbowali w, w Sejmie pokazać. I chciałem powiedzieć tylko króciutko przede wszystkim, na czym polega, jaka jest idea tej ustawy. Więc będzie można taką firmę prowadzić przez trzy miesiące, czyli przez okres dziewięćdziesięciu dni. W tym czasie będzie przedsiębiorca prowadzący tą działalność zwolniony z podatku dochodowego. Oczywiście będzie musiał płacić podatek V A T, to jest oczywiste. Będzie również przedsiębiorca zwolniony z, ze wszystkich składek na ubezpieczenie emerytalne. Przy minimum biurokracji, przy minimum formalności, które będzie trzeba spełnić, żeby taką firmę założyć.
Są dwa powody, dla których wracamy z tym projektem ustawy. Pierwszym powodem są oczywiście dziesiątki rozmów z przedsiębiorcami, setki maili, które otrzymaliśmy zarówno ja, jak również poseł Gibała na skrzynkę mailową do swojego biura poselskiego. To są rozmowy z branżowymi pismami i z mediami oczywiście, które wypowiadały się bardzo pozytywnie o projekcie tej ustawy. No i druga, druga, drugi powód, dla którego z tym projektem ustawy wracamy, to nasza analiza głosowań w Sejmie nad poprzednim projektem. Sprawdziliśmy, że dwieście dwadzieścia głosów oddanych było za tą ustawą, czyli to pokazuje, że wszystkie kluby opozycyjne wypowiedziały się, że ustawa jest potrzebna. Natomiast dwieście dwadzieścia osiem głosów było przeciwnych. To pokazuje, że cztery osoby, właściwie czterech posłów zadecydowało o tym, że ta ustawa nie przeszła. Wracamy ze zmodyfikowaną nieco wersją, poprawioną tej ustawy. Wprowadziliśmy kilkanaście poprawek, drobnych poprawek legislacyjnych i dwie takie bardzo istotne zmiany, o których za chwileczkę powiem. Pierwsza zmiana dotyczy ograniczenia dochodu. Ograniczyliśmy dochód, jaki można osiągnąć w ciągu trzech miesięcy prowadzenia firmy na próbę do dziesięciu tysięcy złotych. No my jesteśmy klubem, który ufa Polakom, ufa polskim przedsiębiorcom i wydawało nam się, że takiego ograniczenia wprowadzać nie trzeba. Natomiast no, okazuje się, że po, po rozmowach kuluarowych jakichś z przedstawicielami partii rządzących, no, wydaje się, że wprowadzenie takiego ograniczenia jest konieczne. Więc no, jakby troszeczkę wychodząc naprzeciw naszym kolegom z partii rządzącej, wprowadziliśmy ograniczenie do dziesięciu tysięcy dochodu, jaki można osiągnąć w czasie trzech miesięcy prowadzenia tej działalności. I druga zmiana, to jest, my mówiliśmy o tym, że będzie można po upływie trzech miesięcy przejść na tak zwany preferencyjny niski ZUS, natomiast teraz zapisaliśmy to również w tej naszej ustawie. Więc po upływie okresu, kiedy będziemy prowadzili firmę na próbę, będzie można skorzystać z dwudziestoczteromiesięcznego okresu tak zwanego preferencyjnego niskiego ZUS-u. I chciałbym jeszcze na koniec dodać, że takie ustawy podobne oczywiście funkcjonują w wielu krajach Europy, a najbardziej podobny, najbardziej podobna ustawa funkcjonuje z powodzeniem oczywiście w Wielkiej Brytanii. Bardzo dziękuję.
Tak, może jeszcze dopowiem, że te zmiany no, są spowodowane dyskusją, która się wtedy odbyła w czasie, w trakcie poprzedniej debaty i po prostu wychodzimy niejako naprzeciw tym krytycznym uwagom zgłaszanym przez koalicję rządzącą, która odrzuciła wtedy ten projekt. To poseł Wydrzyński powiedział, ale podkreślmy to jeszcze raz. I tym samym jest to taki test wiarygodności dla tych partii. Jeśli Platforma i P S L twierdziły, że odrzucają tę ustawę w czerwcu z tego powodu właśnie, że nie ma tego maksymalnego progu dochodowego, do którego byłby zwolniony przedsiębiorca działający w w okresie próbnym, no to proszę, to my to wprowadzamy. I tak samo z wszystkimi innymi zmianami. Po prostu posłuchaliśmy tego, co mówiły partie rządzące, zmieniliśmy tak projekt, ażeby dostosować do ich oczekiwań, no i teraz mówimy sprawdzam. Sprawdzamy, czy rzeczywiście to była, to był szczery powód, który wtedy podawali, czy też tak naprawdę był to tylko pretekst. A sprawa jest o tyle ważna, że w rankingu, który wtedy został w internecie przez Gazetę Wyborczą zorganizowany, siedemdziesiąt jeden procent ankietowanych internautów powiedziało, że gdyby były takie rozwiązania, jak my proponujemy, to to zachęciłoby ich do tego, żeby założyć taką działalność właśnie, żeby założyć własną firmę. Tak więc to pokazuje, że te rozwiązania cieszą się bardzo, bardzo dużym poparciem i bardzo dużym zainteresowaniem. I może jeszcze, bo to nie zostało też eksplicite powiedziane, żeby postawić kropkę nad i, powiedzmy sobie wprost, dlaczego my chcemy, żeby tych firm było jak najwięcej, tak? No, to może jest oczywiste, ale warto to podkreślić. Otóż no, dla państwa polskiego im więcej osób spróbuje tej działalności w okresie próbnej i im więcej z tych osób potem będzie działało na ogólnych warunkach, no to to jest niższe bezrobocie, bo są dodatkowe miejsca pracy i to są dodatkowe wpływy z podatków. Nawet jeśli tylko co czwarty z tych, którzy deklarują, że chcieliby skorzystać z tej firmy na próbę, potem będzie prowadził tą firmę na normalnych zasadach, no to państwo polskie dzięki temu będzie miało dodatkowe dochody i będą dodatkowe miejsca pracy. I to jest nasz sposób na walkę z kryzysem. My nie chcemy, tak jak Donald Tusk, podnosić nieustannie podatków, dociskać przedsiębiorców kontrolami, dociskać obywateli kontrolami i w ten sposób łatać dziurę w budżecie. My chcemy dać impuls prorozwojowy polskiej gospodarce. Chcemy usuwać bariery dla działalności gospodarczej, tak żeby Polacy zakładali więcej firm, a żeby mogli lepiej realizować, właśnie prowadzić lepiej, w lepszych warunkach działalność gospodarczą i to jest nasza odpowiedź na kryzys, a nie nieustanne dociskanie śruby fiskalnej przedsiębiorcom.